Tomasz Raczek od lat jest w związku z Marcinem Szczygielskim. Przed laty doznał szoku, gdy dowiedział się o ciąży. Tomasz Raczek od lat utożsamia się ze społecznością LGBTQ+ i tworzy szczęśliwy związek z pisarzem Marcinem Szczygielskim. W przeszłości zdarzały mu się jednak relacje z kobietami. Jedna z nich mogła na zawsze zmienić jego życie. Krytyk filmowy musiał podjąć niełatwą decyzję. Tomasz Raczek mógł zostać ojcem. Dziennikarz w przeszłości tworzył związki z kobietami, a jedna z nich mogła nawet zostać matką jego dziecka. Jako nastolatkowie podjęli jednak decyzję o aborcji. Po latach ten temat nadal powraca do Tomasza Raczka. Jedna z dziennikarek przypomniała mu o dawnej historii. Pytanie, co by było gdyby, jest ciągle powracających do krytyka. Mimo to chce zamknąć za sobą ten rozdział. Powiedziałem wtedy tyle, ile chciałem powiedzieć, skwitował krótko. Decyzja o aborcji była nieunikniona. W tamtych czasach aborcja była legalna do 12 tygodnia ciąży. Obecnie ta kwestia jest podjęta bardziej rygorystycznym prawom, które często wywołują głośne dyskusje. Tomasz Raczek nie chce brać w nich publicznie udziału. Temat ciąży jest dla niego zbyt osobistą kwestią, która powinna zostać w obszarze dwójki potencjalnych rodziców. Właśnie na tym rzecz polega, że nie jestem przeciwnikiem aborcji, ale jednocześnie to nie oznacza, że nie mam wątpliwości co do jej znaczenia dla ludzkiego życia, i nie mam tu na myśli płodu, tylko niedoszłych rodziców. To sprawa osobista, a nie państwowa, przyznał w jednej z rozmów. Dziś cieszy się ze związku z pisarzem. Tomasz Raczek nie należy do gwiazd, które chętnie mówią o swoim prywatnym życiu. Relacje miłosne również pozostają tajemnicą, choć o ujawnionym związku z pisarzem napisał w przedmowie do książki Marcina Szczygielskiego. W mediach społecznościowych skupia się przede wszystkim na zawodowych wydarzeniach i filmowych poleceniach. To właśnie one wysławiły go na tle innych dziennikarzy.